Co powoduje, że ja nie mogę odpocząć? Nigdy nie jestem w stanie się zatrzymać i ciągle muszę gdzieś biec. A jak już się zatrzymam, to jest mi tak cholernie ciężko być w tym stanie. Jeśli jesteś jedną z kobiet, która tak mówi do siebie, to dzisiaj poznasz, dlaczego nie możesz się zatrzymać i pozwolić sobie na prawdziwy odpoczynek. Cześć, tu Ania Procenko, jestem Wellbeing Coachką ICF, a tu rozmawiamy o tym, jak upraszczać swoje życie, jak nie zwariować w zabieganym świecie i wylądować w dobrym, spełnionym momencie codzienności. Zapraszam do subskrypcji, polubienia i pozostawienia komentarzy. Będzie to dla mnie bardzo wspierające, a Ty nie przegapisz wszystkiego, co tu się będzie działo, a będzie się działo dużo ciekawego. Bardzo często współczesna kobieta chce odpocząć, próbuje to zrobić, ale ten odpoczynek albo się nie udaje, albo nie znajdujemy na niego czas, co jest największym mitem i o tym między innymi rozmawiałyśmy w ostatnim odcinku Sprawdź, albo odpoczywa, ale nie ładuje baterii. To wszystko, o czym gadałyśmy ostatnio, ma też wspólną klamrę. I mam wrażenie, że jest to największy, najbardziej gruby powód, dlaczego nie potrafimy bardzo często odpocząć. I jest to wzmożone poczucie kontroli, czyli bycie control freakiem w jakimś zakresie. Powiedzmy, że control freak to jest takie spektrum. Można być tu, a można być tu, tak? Ale ogólnie to jest takie napinające z każdej strony, przygniatające poczucie wewnętrznej kontroli. Poczucie, że ja muszę kontrolować wszystko, co się dzieje dookoła. I to się przejawia w bardzo subtelnych elementach i wcale nie jest takie oczywiste, jak Ci się wydaje. Jak myślisz sobie o byciu control freakiem, to pewnie przychodzi Ci na myśl ktoś, kto sprawdza w panice telefon partnera czy partnerki, próbuje przeanalizować wszystkie możliwe scenariusze, jest mistrzem produktywności, wszystko kontroluje, uprawia mikromanagement, jak jest jakimś szefem, sprawdza wszystko, nie potrafi odpuścić, ale te sygnały są o wiele bardziej subtelne. Na co dzień kobieta, która nie ma pojęcia, że ma problem ze wzmożoną kontrolą, może odczuwać problem z na przykład rozluźnieniem się w tańcu, jak jest zmuszona do zatańczenia, czy po prostu poruszenia się gdzieś w taki luźny, delikatny sposób. Bardzo często spotykam to na warsztatach i na zajęciach tanecznych, które prowadzę.
Czuje ogromny dyskomfort. Jest jej po prostu bardzo źle z tym, że ona musi tym ciałem w jakiś sposób niekontrolowany ruszać. To połączenie, złe połączenie, utracone połączenie z własnym ciałem jest takim sygnałem i wskaźnikiem, że to poczucie kontroli może być too hard w naszym życiu, być obecne. Tak samo bardzo ciężko takiej kobiecie puścić i rozluźnić się w momencie, gdy przybywa w nieruchomym stanie. Na przykład, gdy leży na masażu. Nagle człowiek przez 2 godziny ma leżeć na stole do masażu i miał być relaks, a jest natłok myśli i cały czas mnie coś swędzi i cały czas chcę poprawić nogę. I jak pani masażystka czy pan masażysta zabiera mi rękę, to ja mu przykładam i pomagam. To mówię akurat ze swojego dużego doświadczenia, prowadząc studio masażu od lat. Czyli cały czas potrzebuję tej kontroli. Nie wiem o tym na co dzień, jestem raczej wychillowana jako partnerka, w pracy pozwalam podwładnym robić swoje rzeczy, zarządzam bardzo fajnie zespołem, ale w trakcie masażu <laughs> mam problem, żeby puścić, nie mogę zatańczyć. Pod kątem seksualności takie kobiety bardzo często mają problem z tym, żeby na przykład osiągnąć orgazm, ponieważ to wszystko wymaga puszczenia kontroli. Puścić tą kontrolę. Jeśli spinamy, mamy natłok myśli, jesteśmy bardzo w głowie, mniej w ciele, to ta kontrola po prostu przyjmuje zarządzanie tobą, twoim umysłem i twoim ciałem. Czyli zdemaskowanie kontroli to jest historia o nauce subtelnego słuchania sygnałów swojego ciała, swojego umysłu i puszczania tego powoli. Wychodzenie z tej strefy komfortu powoli. Wydaje nam się, że musimy holować cały świat na swoich barkach, że jeśli puścimy tę kontrolę, to coś się zawali. Ale warto zdać sobie sprawę, że jest to tylko przekonanie, które siedzi w naszej głowie i warto sobie zbadać, czy to rzeczywiście ma coś wspólnego z rzeczywistością. Na sesjach coachingowych z moimi klientkami dzięki racjonalnej terapii zachowań, pytaniom, w samo sedno sprawdzamy, czy to rzeczywiście jest prawda, czy są wyjątki z tej sytuacji. Sprawdź, jak jest u Ciebie, jak Ty się czujesz z tą kontrolą. Bo wiesz, umiejętność odpoczywania jest przede wszystkim o tym, że ja potrafię po prostu być w tym momencie, tu i teraz. A cały psikus polega na tym, że jedyny moment, nad którym rzeczywiście mamy i sprawujemy kontrolę, taką faktyczną, to jest moment tu i teraz. To ten obecny moment, teraz.
I się skończył. I znów teraz. I się skończył. Jeśli rozszerzymy to teraz, to przynajmniej możemy go rozszerzyć na dzień dzisiejszy. Jednak często przebywamy myślami w naszej przyszłości i przeszłości, czy na odwrót. I wtedy nie mamy żadnej kontroli, ale mamy bardzo dużo napięcia. Wszystko, co się wydarzyło już wcześniej, już się zakończyło i nie masz nad tym żadnej kontroli. Wszystko, co będzie w przyszłości, bezpośrednio nie możesz tego kontrolować, nie wiesz, jakie scenariusze się wydarzą. Faktycznie możesz wpływać na moment obecny, żeby pośrednio wpływać na przyszłość. Więc warto się skupić na momencie teraz, obecnym, żeby mieć tą faktyczną kontrolę. A cały psikus polega na tym, że osoby, które są bardzo kontrolujące w stosunku do siebie, do swojego umysłu i przejawiają za dużo tej kontroli, najczęściej skupiają się na przeszłości i na przyszłości, czyli na miejscach, gdzie rzeczywiście tej kontroli nie mają. Powiedz mi, jak jest u Ciebie? Jak Ty się czujesz z odpoczynkiem? Odpoczynek ta czynność, która wymaga od nas bezwzględnego utracania kontroli i przebywania po prostu w obecnym momencie. Bo jeśli będziemy się skupiać na procesie odpoczywania, żeby naładować baterię, zabierze to u nas tyle energii, że tych baterii nie naładujemy, więc musimy po prostu puścić. Daj znać, jak jest u Ciebie. Czy potrafisz tę kontrolę puścić? Czy jesteś w ogóle w stanie rozpoznać, że tę kontrolę wzmożoną bądź w jakimś mniejszym stopniu w swoim życiu masz? Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia.